Ja pierdziel! Przepraszam, owca. Siemanko, witam serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy odcinek, w którym będę zgadywał youtuberów, ponieważ dzisiaj wybraliśmy, znaczy Madzia wybrała youtuberów, których będę zgadywał po prostu po fragmencie ciała, czy jakieś tam różnego rodzaju, nie wiem, co przygotowała. I dzisiaj mamy takie zasady, że jak nie zgadnę, to dostaję prądem. Ale żeby też nie było tak, że dostaję co chwilę człowieku i dostanę zaraz zawału serca, to jeżeli nie zgadnę pierwszego, to dostaję mocą numer 1. Jeżeli nie zgadnę drugiego, dostaję mocą 5, a jeżeli nie zgadnę trzeciego, dostaję mocą 10. Tak, ogólnie urządzenie ma moc od 1 do 100, no ale nie będziemy testować tych wyższych mocy, ponieważ jak testowaliśmy jedynkę, to dosyć mocno już kopało, więc żebym przeżył chociaż ten odcinek do końca, to zrobimy tylko do 10. Mam nadzieję, że nie dostanę nawet tą dziesiątką. Zobaczymy, jak będzie mi szło w zgadywaniu. Nie wiem, jakich youtuberów dzisiaj przygotowała Magda. Nic nie wiem. A jeżeli odcinek Ci się spodoba, to nagramy drugą część tego odcinka, ale z influencerami albo raperami, coś tego typu. Więc zostawiajcie łapki w górę. Jaki będzie odzew, to zobaczymy już, czy nagramy drugi odcinek. No i koniec tego badrolenia, przechodzimy do chyba pierwszej osoby. Aha, no właśnie, no i jeszcze nie powiedziałem, że jak nie zgadnę, to Magda będzie operowała pilotem od tego paralizadora.
Halo?
Już?
Tak.
Pierwsze zdjęcie. Marcin Dubiel. <laughs> Jakie proste. Pierwszy punkt dla mnie, <laughs> na szczęście to było proste. Mam nadzieję, że później będzie trudniej. No nie no, ty naprawdę ze mnie sobie jaja robisz.
No bo ja to na początku takie.
Dla pieniędzy.
Sprawdźmy to.
No sprawdźmy to. To jest naprawdę łatwe.
A patrz, jakie fajne to zrobiłam, to z pieniędzmi jest.
Wow! Dobra, kolejne, trzecie już. Na razie to jakaś błahostka, no gdzie ja jestem takim zagorzałym oglądaczem YouTube'a, że ja będę wiedział wszystko.
Proszę.
No przecież ja wiem, kto to jest. Znaczy to może być kilka osób z ekipy WK.
No. No mów.
<laughs> No dobra, to ja na pewno wiem, że to jest ekipy WK. I pierwszą moją myślą był to... Kurdelko, ja nie wiem, czy to jest z ekipy WK, czy któryś z chłopaków z ekipy, w sensie jakiś montażysta, kamerzysta, jakiś inny pracownik. Zgaduję, czy to jest owca? Tak! <laughs> O kurde mać! Dobra, kolejne zdjęcie.
O kurde mać! Przepraszam, panowie.
Teraz na piątkę.
Dobra. Czy to jest Kaja?
Tak.
Dobra. Przepraszam, owca. Bez komentarza przechodzimy dalej. Pozdrawiam ekipę.
No.
Ta, easy. Ty, kawałek włosa. Nie no, w życiu.
Tu masz tylko dwa przybliżenia.
Dobra. Mam pierwszy ten. Mam pierwszy strzał. Uwaga, czy to jest Hania z Gen Z? Jest! Serce mi stanie, ale nie od prądu, tylko od stresu. O kurde. Na pewno bym patrzył na zegarek, bo nic więcej mi nic nie mówi. Kurde, bym powiedział, że to jest ten pierwszy chłopak. Znaczy powiedziałbym, że to jest Dubiel, ale wiem, żebyś dwa razy nie dała Dubiela, nie? Więc na pewno nie. Kurczę mać. Nawet nie wiem, w kogo celować, bo mi to nic...
YouTuberów.
Nawet mi nic to w ogóle nie mówi, nie?
Na 200% mówię ci, że to jest YouTuber.
No nie no, ja się domyślam, bo taką mieliśmy kategorię na dzisiaj przygotowaną. Kurczę, ale ja nawet nie mam pomysłu, kogo by powiedzieć. No dobra, no to strzelam. Czy to jest... Dobra, czy to jest Palion? To była piątka chyba! Ła, coraz bardziej mnie boli.
Teraz piątka.
Dobra, no. Ty, no chyba sobie jaja robisz. No dobra, to jestem ja. <laughs> Ja pierdzielę. A dobra ręka, mówię ty. No dobra, zgadłem siebie, uff. Ty, no jakbym siebie nie zgadł.
A skąd wiedziałeś? Po tych spodenkach, nie?
Po spodenkach już, no. I trochę mi ten tył mówił coś, jakbym to widział. W sensie ten tło, nie? W sensie, no, te budynki. I faktycznie już tak miałem. Kolejna osoba i nic mi to nie mówi. <laughs> W sensie, no, rzeźba jest. Kto by takie zdjęcie zrobił? Nie wiem, wydaje mi się, że czy to by mógł być Błoński? Tak! <laughs> Dobra, kolejne zdjęcie. O kurde mać, nic mi to nie mówi.
Tu już masz.
I Błoński nie ma takiego tatuażu? Ty no, ale ja znam tego youtubera w ogóle? Ty no, nawet nie wiem nawet oprócz Błońskiego, kogo mógłbym jeszcze tutaj zgadnąć, nie? No kto może mieć taki tatuaż? Mogę po prostu dostać prądem za to, że nie wiem i po prostu przyjdę do następnego. No dobra, to nie wiem, bo nie wiem. O kur... Ej, to jest przesada jakaś.
Ja pierdzielę, ty!
Lewa dziesiątka.
Aż mi rzepkę przestawiło. Widziałaś, że ja to wyrzuciłem.
Tak śmiesznie.
Ja pierdzielę, mini Mike. Lecimy dalej. O kurczę, mać. Boże święty. W sensie... Mam jeden strzał, ale nie pasuje mi tło. Jakbym tego youtubera nigdy w życiu nie widział na takim tle. Tylko nie wiem, skąd te zdjęcia brałaś.
Z Instagrama wszystkie.
No dobra, no to wtedy jak z Instagrama to strzelam. Czy to jest... Tylko nie wiem, jak on się nazywa. Ten pan z 5 sposobów na? Jak on miał?
Ja wiem, Klamer, no.
Klamer? Klamer chyba, no. O, ja pierdzielę, nie? Pozdrawiam, Nitro. <laughs> No nie, faktycznie obciął się ostatnio na łyso, bo przegrał w biegu na 10 km.
Co? Fajnie.
No, nie, no to ładnie. Nitro porównałem do Klamera z 5 sposobów na...
Nie patrz.
Nie patrzę. No to teraz bym obstawił, że to jest owca. Uff, kurde mać! Poznałem akurat, no wiadomo, nogi. <laughs> Nogi jak ostatnio! Przy Kai.
No.
Dalej.
Maja Staśko?
Karol Wiśniewski. O kurw!
Nie chcę!
O ja pierdykam, ty, nie spodziewałem się. Ła.
Nie chcę, kliknęłam.
Ała! Friza to bym z kilometra poznał.
Dobra, nie patrzysz?
Ała, dostałem, nie bawię się z tobą. Też mnie to miejsce pali aż.
Proszę.
Czajnik!
Uż ty kurde mać!
<laughs> Ja pierdyka, jaka błahostka. Jak chcecie kolejny odcinek z trudniejszymi youtuberami, na przykład ze zdjęciami sprzed kilku lat, to dajcie znać w komentarzu, albo łapkę w górę zostawcie i wtedy zrobimy po prostu odcinek z youtuberami, ale weźmiemy, znaczy Madzia weźmie wtedy zdjęcia takie mega stare gdzieś z Instagrama i wtedy może być jeszcze ciekawiej, więc dajcie znać. A my przechodzimy już do kolejnego zdjęcia. Taki tatuaż może mieć tylko jedna osoba, taką kurtkę również może mieć tylko jedna osoba i takie spodnie również może mieć tylko jedna osoba. A jest to Boxdelik. Pozdrawiam Michała. Prościzna. I Samu X Pompa! Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na TikToka oczywiście, bo tam też są śmieszne filmiki. Pa, pa!